Dobry wieczór! Żyjecie jeszcze? Super! Moja żona niedawno zrobiła prawo jazdy i to jest super, bo jest bardziej samodzielna, już nie muszę jej wozić nigdzie. Nigdy. Teraz z każdej imprezy to ja wracam blablakarem. Wiemy, o co chodzi, nie? <laughs> No ale jako, że prowadzi to auto, to się stresuje jeszcze, bo to nowa sprawa. I jak się stresuje, no to lubi sobie czasem bączka puścić. No kto nie lubi? No jest nas tutaj z pięćdziesiąt osób, także spokojnie dwadzieścia dobrych duszków tu krąży już. Fajnie się na was patrzy z tej perspektywy, jak oglądacie. I opowiada mi żona taką historię, że wstaje rano do pracy troszeczkę spóźniona, więc musi podkręcić tempo. Wiadomo, jak to kobieta w łazience, tutaj oko trzeba zrobić, tutaj kibelek, nie wszystko zdążysz zrobić, trzeba lecieć, więc wypada z tej toalety, wsiada do auta, spieszy się, więc prowadzi auto, stresuje się, śpieszy się, więc stresuje się podwójnie i puściła sobie bączka. O ile bączkiem można nazwać Armagedon. Jedzie, śmierdzi w całym aucie i zatrzymuje ją policja. Podchodzi policjant, puka w szybę. O, nie chcesz tego, kolego. Nie chcesz tego, wiem, co mówię. No ale co zrobić? Policja, trzeba <laughs> otworzyć. Więc moja żona otwiera e, okno, policjant wsadził łeb, zmienił kolor od razu. Zmarszczki mu się wszystkie wyprostowały. Moja żona potrafi puszczać pierwsze na świecie bąki z koenzymem Q dziesięć. Dostanie robotę w każdym Rossmannie. A tak abstrahując, kumajcie, jak się musiała spierdzieć Ewa Minge, że jej mimika zniknęła. I ten policjant z tym łbem wsadzonym, głupio mu się było wycofać już. Wydusił z siebie tylko, potrzebuje pani pomocy? Wziął te dokumenty od niej, poszedł do radiowozu. Moja żona siedzi zawstydzona. No wiecie, wstyd jak fiks, dorośli ludzie, złapana na gorącym uczynku, uczynku, już w lusterku wstecznym patrzy, że tam z tyłu w radiowozie się chichrają. Taka ładna, tak się spierdziała. Już przez radio idzie komunikat, uwaga, na szarą Meganę skunks jedzie. Więc siedzi, czeka na wyrok, wraca policjant z dokumentami, oddaje jej te, puścili ją, już nie chcieli, nie chcieli się nad nią pastwić, przekroczyła prędkość, ale jej darowali. I policjant daje jej dokumenty i nie potrafił sobie odmówić odrobiny złośliwości. I tak daje jej i mówi, <clears throat> przepraszam panią bardzo, mam takie jedno pytanie, czym pani pachnie? I moja żona bezrefleksyjnie, Hugo Bąk! Także jak chcecie, żeby was puścili, to sami musicie puścić. Bo karma wraca. Tamtędy właśnie. No do...
A słuchajcie, że tak zmienię temat. Czy robi się u was sałatkę warzywną na święta? Robi się. Z czego? Z warzyw. Okej, no wiadomo. A jaka jest, czy jest jakaś różnica pomiędzy tą na Wielkanoc a tą na Boże Narodzenie w przepisie? Jest? Nie. U nas też się robi. Jest jeden przepis domowy, robi jedną sałatkę na Wielkanoc, po świętach wystawia się ją na balkon, na Boże Narodzenie ona puka w szybę, wchodzi, siada na, na miejscu dla nieznajomej sałatki. Nie wiem, teraz ograniczenie do pięciu osób, to nie wiem, czy się zmieści w tym roku. Ale piję do tej sałatki i świąt, bo chcę wam powiedzieć o mojej tradycji z bratem, jaką mamy, taką mamy rodzinną tradycję, że w Wigilię Wigilii młody przyjeżdża do mnie, przywozi flachę Jagermeistra, siadamy sobie, yy, popijamy, dyskutujemy, bo rzadko kiedy się widzimy, daleko od siebie mieszkamy, to jest ten nasz czas, że sobie siedzimy, czasem coś tam żonie pomożemy w kuchni, żeby się nie czuła samotna na święta. I, w te, i, i, i rok temu w święta młody przyjeżdża do mnie, cześć, cześć, hej, hej, elegancko, masz flaszeczkę? Mam flaszeczkę Jagermeistra, nie mam coś lepszego, bimber. Oho, ho, ho, bimber. Mocny? No, mocny. No, a piłeś? Nie piłem. No to skąd wiesz, że mocny? <laughs> Bo jak szedłem z flachą obok garażu, to się ludzie wychylali. No i wiecie, postawił tę flachę bimbru na stole. Nie wiadomo, czy to pić, czy wlewać do baku. Chodzimy obok tego jak dwa koty, obok kuwety. No dobra, no to no daj, no trzeba spróbować. Bo to przecież człowiek zrobił drugiemu człowiekowi, żeby lepiej mu było. Dawaj, dawaj, długo będzie stało, to szkłem przejdzie. Dawaj, polej. No to polał. Chlus, wypiliśmy to. Straszne, no ohydne, wiecie, no bimber siedemdziesiąt procent, wódkę pijesz, ma czterdzieści procent cię krzywi, a to z siedemdziesiąt procent normalnie. A jeszcze najlepsze jest to, że zawsze jest to samo hasło. Masz, masz, mocne, ale nie czuć. Gówno, prawda, normalnie żołądkowa to przy tym bebiko było. No od razu ciśnienie mi skoczyło, czerwony na ryju, przytkało mi, nie mam czym oddychać. Jasna dupa, co jest grane, co to jest, to stoi otwarte, to naftą już daje w całym pokoju. Popatrzył na, zaczepało mi, co ty? I, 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 i młody mówi, dawaj na drugą nogę. Mówię, dobra, no właśnie. No dobra, no to no, pyk, pyk, wypiliśmy, straszne, to samo, o fuj, no jakbym pochodnie połknął, fuj. I wtedy młody się do mnie nachyla i mówi, mam śmiesznego papierosa.
Oho, ho. To niebezpieczne połączenie, kurde. To i wódka jeszcze do tego i tak... I, i mówię do młodego. Dawaj, jaramy. Śmierć frajerom. Ktoś ma pecha, to i w dupie palca złamie. Dawaj. I poszliśmy do kotłowni. Każdy facet ma w swoim domu takie pomieszczenie. Co się wydarzyło w Vegas, zostaje w Vegas. Ja mam kotłownię, w kotłowni się pali. No poszliśmy, zajaraliśmy, wychodzimy na powierzchnię, w tych oparach całe pff, jak z Mordoru. Frodo, Gandalf, gratuluję, misja wykonana. Dzieci mnie zobaczyły, o, tata się znowu zamienia w trolla. I nagle słyszę z kuchni taki szmer, szelest. Mówi, wody nie zakręciłem? Nie, to żona do mnie gada coś. Myśli, że ją rozumiem. No tak, bo ty też tutaj. <laughs> Święta razem? I ją to tak nie bawiło do końca. Mówię, macie bąki zjarane, przydajcie się do czegoś, pokrojcie chociaż warzywa na sałatkę. Pewnie, że pokroimy warzywa na sałatkę. My, nie, nikt tak jak my nie pokroi warzyw na sałatkę. Młody, pod to krojenie. Jak się nazywa dziura po bombie? Lej, lej. Ale pyk, pyk, trzeci wszedł już elegancko, tu kret wyżarł wszystko, moglibyśmy domestosem zapijać. No i wiadomo, kroimy, dziabnięci, sfurani. <laughs> Dobre. <laughs> Gotowane warzywa, a dobre. Jadłeś kiedyś? Nie, ja też nie. A to... A, a, a spróbuj se marcheweczka jaka słodziutka. Słodziutka, nie? <laughs> A to białe jakie jest dobre. Co to jest to białe? Seler. Kurde, seler. Cud natury. Wołajcie Gesslerową, spróbuję tego i się loki wyprostują. Młody, pod ten seler, dawaj, pyk, pyk. Zamiast palemki selerek elegancko, zdróweńko, chlus. I wtedy moja żona podała najpyszniejszą potrawę świata. Doskonałą mieszankę oleju, musztardy z delikatną, acz bardzo wyczuwalną nutą czarnego pieprzu. Majonez. Jak myśmy zaczęli wpierdzielać ten majonez. Jaki dwa stare knury siedzą, żołędzi szukają. Mm, majonez, o jaki majonez. Mmm, co to za konsystencja. Tak, jest konsystent. A seler daj w ma... selera w majonezie daj. O, seler w majonezie, śląskie Kinder Bueno, dawaj, Jan.
A ciekawe, czy się bimber rozpuszcza w majonezie. Daj, bimber z majonezem, sportowa wersja Malibu. Zrobię. Luz. Od tamtej pory już mam tylko takie przebłyski. Już widzę młodego z łbem nad garnkiem. Ja nie wiem, czy on dalej kroi, czy już dolewam. Żona coś tam drze ryja, że co to tam, że, że mieliśmy pokroić, myśmy to zeżarli, gdzie ona to wszystko jutro kupi? Mówię, jak sobota, to do Lidla. I on to nie bawiło tak do końca. Młody próbował rozluźnić atmosferę. Mówi, Kasia, wiesz jak się nazywa lej po bombie? Pijemy! Pijemy! O rany. No Boruta, straszna. Żona się obraziła, poszła spać, młody już też na dywanie leży, już pion, krzyżówka się rozsypała, pion z poziomem, wszystko skrable, literki, bo coś z psem gada. Mówię, młody, weź, olej psa, suka, sprzeda cię za kawałek pasztetowej. Wszystkie są takie same. On ją prosi o chodzenie. Suka się cieszy, bo lubi chodzić, z nic porozumieniem. Mówi, dawaj, młody, pijemy. Ojej. Oj. Oj. Skończyło się. No to znak, że trzeba iść spać. No dobra. No to, to idziemy spać. Dobra. To co? Po piwku? To jest zguba naszego narodu. Skąd w tej zakutej pale się bierze ta iskra, ta myśl, jak tu już nie ma, już wata, już kable zalane, już wszystko nie, nie ma, nie styka, nic i po piwku, po piwku. Ile razy było tak, że wracasz do domu nadupany jak sztacheta Orlen. O, piwko jeszcze, hot dożka z czosnkowym. Ile razy się budzę, jest otwarte, ani łyk nie zrobione jest, ale jest dobry duszek stoi. No, po piwku. To jest tak, jakby skoczek narciarski siedział na belce i nagle sobie pomyślał, a na chuj mi narty. Po piwku. Walnęliśmy po piwku, młody został leżeć, tu zażarta sałatka nadupani, Boruta straszna, jutro będzie kac, Wigilia, nie wiem, stara będzie drzeć ryja, no trudno, jutro jakoś to będzie, trzeba iść spać, jutro się to weźmie na klatę. Dobra, także idziemy spać, ostatni rzut oka na salon. O, ch**a, krzywo ta choinka jest. Trzeba poprawić, bo będzie syf. To się oczywiście wydupiło całe na mnie, ja zostałem tu pod tą choinką leżeć, dzieci opowiadały coś tam jest z tym słoikiem, leżeć, dzieci opowiadały po feriach, jak tam święta, święty Mikołaj i u nas nie było świętego Mikołaja, u nas był troll. Jak wyglądał, nie wiemy, był zasłonięty, ale lubi majonez. Żona mówi, jaki ty przykład dzieciom dajesz, że one schodzą w Wigilii i ty leżysz nawalony pod, pod tym, tym. I mówię jej, że nie jedno dziecko na tym świecie chciałoby w Wigilię pod choinką znaleźć tatę.
I ją to tak nie bawiło. <laughs> Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Bądźcie zdrowi.